Jeżeli jesteś już naszym klientem, poleć innym nasze sklepy i największą hurtownię na Podkarpaciu, Holland Textiles, odzieży używanej z Anglii, Holandii. Hurtownia nasza mieści się w Brzozowie, zaś sklepy nasze w Brzozowie i Dynowie. Odzież używaną wymieniamy co 2 tygodnie z nowych dostaw. Jest to odzież markowych firm. Holland Textiles to marka. Jesteśmy na rynku od kilkunastu lat. W naszej hurtowni i sklepach zaopatrują się klienci z terenu brzozowskiego oraz ościennych miast.
Jest bardzo miła obsługa, bardzo często tutaj chodzę na zakupy, można się ubrać od stóp do głów.
Oferujemy bogaty asortyment, począwszy od milusińskiej po osoby dorosłe. Miła obsługa i zadowolenie klientów to nasza domena. Oprócz odzieży używanej w naszych sklepach zaopatrzysz się w markową i nową odzież sportową, buty sportowe, piłki, rękawice, dresy, torby turystyczne oraz wiele innych produktów. Zapraszamy do Centrum Handlowego Holland Textile. Chcesz być modnym za grosze? Centrum Handlowe Holland Textile czeka na Ciebie.